Hej, tu Roxy. Dzisiaj pokażę Wam kilka sposobów, by uniknąć sytuacji, w której zostajecie z rozładowanym telefonem. Też tak macie? Ja już nie. Teraz ładowanie to czysta przyjemność. Z ładowaniem indukcyjnym. Wystarczy położyć i gotowe. Jeżeli zależy nam na czasie, to skorzystajmy z tradycyjnego sposobu ładowania. W Galaxy S6 jest szybka ładowarka oznaczona piorunem, która dosłownie piorunem naładuje nam telefon. A gdy nie macie pod ręką żadnego gniazdka, wystarczy, że skorzystacie z powerbanku, który naładuje Wasz telefon nawet do 3 razy. I właśnie w takiej sytuacji nie muszę martwić się o baterię w telefonie. Samsung ma teraz nową edycję powerbanków ze zwierzętami, którym grozi wyginięcie. Dzięki temu ratujemy i swoją baterię, i zwierzaki. Po ściągnięciu dedykowanej aplikacji przy każdym ładowaniu na naszym ekranie pojawi się radosny zwierzak. I teraz ostatni sposób na rozładowaną baterię to tryb bardzo niskiego zużycia energii. Włączamy go i nasz ekran stanie się czarno-biały. Będziemy mieli kilka podstawowych funkcji do korzystania, ale w zamian otrzymamy przy 83% baterii ponad 2 dni użytkowania.